Strony ja, Pantera Seweryn. Zostawcie łapkę w górę, suba dzwoneczkiem, oglądajcie ziomeczki w ten filmik do końca, ponieważ na końcu bardzo ważne info. Lecimy. Hiszpania, Niemcy, Niemcy wywalczyli ten remis, ale ten, ale ten spalony Rudigera minimalny. Mam nadzieję, że Hiszpanie wygrają. Lecimy dalej. Pora na, nas, na najlepszy mecz chyba turnieju i bardzo szalony mecz. Serbia, Kamerun. To, co się tutaj stało, to ja nie mam pytań. W pierwszej... Mm, Po prostu nie mam pytań. Serbia z Szwajcarami walczy o awans. A, Ka- a Kamerun z Brazylią gra. Może urwie jakieś punkty. Dalej lecimy. Można powiedzieć tak, Korea, Ghana, trochę bardzo sensacja. No to jest ciekawy bardzo mecz. Ale pierwsza połowa dwa zero, później ten comeback Koreańczyków, ale Ga- Ghana dobija ich do... Dobra, lecimy dalej. Casemiro po ładnej, można powiedzieć, bramce daje Spa- Brazylii awans nawet bez kontuzjowanego Neymara, który zagrał w fazie grupowej, bo nie gra przez tydzień. Wygrali, mają awans, więc... A, teraz pora na te info ważne. Szykuje się nowa nuta. Nowa nuta. Czekajcie. Patrzcie na mój kanał, bo może w każdej chwili wlecieć. Nere.